Cześć! Czy zastanawialiście się kiedyś, jak powstają usługi telekomunikacyjne? Na przykład taki system lokalizowania właścicieli telefonów komórkowych. Kto i w jaki sposób buduje rozwiązania, z których potem możemy korzystać w swoich telefonach?
Są przedsiębiorstwa, które tym się po prostu zajmują.
Odpowiedni inżynierowie z odpowiednim wykształceniem prawdopodobnie.
Jacyś informatycy pracują przy łączach.
Korporacje tworzą.
Target po prostu, on decyduje o tym.
Powstają wtedy, kiedy jest potrzeba.
Nie zastanawiałam się, jak powstają usługi.
Nie mam pojęcia.
Nie, nie wiem.
Tworzą oczywiście operatorzy na bazie case'ów międzynarodowych.
Racja, dotychczas robili to operatorzy telekomunikacyjni. Jednak eksperci są zgodni, że w nieodległej przyszłości to sami użytkownicy stworzą potrzebne im usługi. Nastąpi nieuchronne połączenie świata tradycyjnego operatora ze światem internetu, a pomostem między nimi staną się otwarte interfejsy programistyczne, czyli API. Jak działają te narzędzia? Kto i jak może zostać programistą? I co ta zmiana oznacza dla klientów? Zapytam o to doktora Jarka Legierskiego z Orange Labs, który od kilku lat we współpracy ze studentami tworzy takie usługi. Jarek, czym są i jak działają otwarte interfejsy programistyczne?
Otwarte interfejsy programistyczne, czyli API, skrót od angielskiego Application Programming Interface, to właśnie te klocki, z których programiści budują usługi. Wykorzystanie ich wymaga napisania fragmentu kodu w znaczeniu programu komputerowego. Operator może udostępnić takie API w internecie, dzięki czemu programiści mają ułatwione zadanie, a programowanie sprowadza się do wykorzystania technik używanych w tworzeniu portali www.
Okej, a jakie rozwiązania można zbudować przy użyciu API?
Bardzo różnorodne. Od prostej aplikacji, która lokalizuje telefon i wyświetla jego położenie na mapce na stronie www, poprzez system głosowania oparty na kodach USSD, aż po skomplikowane aplikacje gromadzące i przetwarzające informacje kontekstowe, które mogą wykrywać sytuacje niebezpieczne u dzieci i uczniów, np. wagary.
No dobrze, a kto może tworzyć takie usługi?
Przede wszystkim programiści, którzy w ten sposób rozwijają własne biznesy, tak zwane startupy. Od 3 lat prowadzimy społeczność, w ramach której studenci ze świetnymi pomysłami otrzymują dostęp poprzez API do zaawansowanych funkcji sieci Orange. Przykładem takiego rozwiązania jest Emergency Button, aplikacja dla seniorów i ich opiekunów, lub też Parking System, czyli aplikacja do obsługi rezerwacji miejsc parkingowych.
Jarek, a czy każdy może zostać programistą?
Programowanie wymaga pewnej wiedzy fachowej. Trzeba wiedzieć, w jaki sposób użyć API, czyli jak wywołać funkcję w danym języku programowania i jak działa środowisko programistyczne. Tworzenie usług staje się jednak coraz łatwiejsze. Obecnie rzeczywiście zaczyna przypominać budowanie z klocków.
Jak widzicie, programowanie to nie jest wiedza tajemna, a tworzenie usług telekomunikacyjnych może być tak proste jak budowanie z klocków. Orange już od wielu lat na całym świecie wspiera startupy, czyli młode firmy z ciekawym pomysłem na biznes. Jeśli więc potrzebujesz usługi, wymyśl ją sobie sam, a my pomożemy Ci ją stworzyć.